W tym tygodniu na Title Tuesday Miłosz Szparo zagrał bardzo ładną partyjkę.
Dobra, let's go. Ostatnia partia, zwycięstwo i będzie dobrze.
Szparo jest znany z tego, że jest bardzo dobrym taktycznie zawodnikiem i działo się tu naprawdę dużo, dlatego zapraszam do oglądania. E4 ze strony Miłosza, na co jego przeciwnik odpowiedział posunięciem C5. Jest to IM, mistrz międzynarodowy, Wiktor Skliarow, także no też nie byle jaki zawodnik, dlatego tym bardziej warto to zobaczyć. Skoczek F3, skoczek C6 i mamy standardową obronę sycylijską z wariantem takim, że skoczek wiadomo wychodzi do akcji, tu jest masa różnych posunięć, na to zdecydował się czarny. I teraz ze strony Miłosza goniec na B5 wędruje i mamy wariant Rossolimo, który jest często zmorą tych graczy, którzy grają obronę sycylijską, no bo nie przechodzi w jakieś tam główne warianty, takie jak są na przykład po D4, gdzie tu pozycja się otwiera, jest bardzo dużo różnych teoretycznych fajnych opcji, a to Rossolimo często tak troszeczkę tą obronę sycylijską tak wytłumia i sprawia, że ciężko jest jakąś tam przewagę jako czarny sobie wypracować. E6 poszło ze strony pana Wiktora, natomiast Szparo w tym momencie zagrał taki fajny ruszek, jakim jest C3. I czemu to jest taki dobry ruch? Bo zobaczmy, że chcielibyśmy w przyszłości zagrać właśnie D4, no ale jeżeli zagramy najpierw C3, to będzie możliwość odbicia. Zobaczmy, że jakbyśmy teraz grali, no to po biciu tutaj jest tylko bicie skoczkiem praktycznie. A jeżeli zagramy najpierw C3, no to już jest fajne, fajne takie udogodnienie i teraz przeciwnik wyszedł sobie skoczkiem na E7 z planem, żeby te skoczki się właśnie ładnie trzymały, że na wybicie nie będzie zepsuta struktura pionowa, tylko będzie po prostu odbicie skoczkiem, co jest fajnym podejściem, ale po D4 już tutaj jest bardzo fajna, delikatna przewaga dla białego i zobaczmy, że teraz na bicie właśnie można odbić pionem i tak poszło w partii.
I tu gramy D4, mamy już lepszą pozycję, plus 0,4.
No i cóż może więcej biały chcieć po debiucie? Mamy zajęte centralne pola, tu jest pion broniony, skoczek wyprowadzony, goniec wyprowadzony, zaraz możemy zrobić krótką roszadę, dodatkowo jest placówka na C3 dla skoczka. Myślę, że nic więcej w szóstym ruchu, w piątym, szóstym ruchu nie można oczekiwać od życia, jak się gra białymi. Dobrze, także D5 od razu skontrował czarny, on chce walczyć o to centrum i mimo wszystko gdzieś tam tą inicjatywę swoją budować. I teraz Miłosz zagrał E5, co jest krytycznym posunięciem. Na streamie jeszcze wspominał, że jest taki ruch jak skoczek C3, co faktycznie jest prawdą i teraz wiadomo, na jakiekolwiek wybicie może wybić to skoczek i też jest to ciekawa opcja. Co prawda mamy izolowanego piona, ale za to wszystkie lekkie figury grają, do tego za chwilę właśnie roszada. Hetman będzie mógł wspomóc jakieś tam ataki, więc jest to jak najbardziej ciekawe. Goniec się wyprowadzi.
No ale w partii poszło E5, na co rywal Szparumena zagrał goniec D7, co jest w tych strukturach. Zobaczmy, że teraz to jest bardziej struktura jak z partii francuskiej, tak? Będzie chciał przeciwnik wrzucić konia na F5 i wywierać nacisk na piona D4. W przyszłości goniec E7, roszadka, no ale właśnie ten ruch, czyli goniec D7 sprawia, że no tu będzie pewna elastyczność, bo czarny, ok, on może chcieć wyprowadzić w przyszłości gońca i zrobić krótką, ale jeżeli hetman wyjdzie na B6, to może też nawet próbować długą roszadę, co często sprawia, że biały musi być bardzo czujny, bo jeżeli się chwilkę zagapi, no to się może okazać, że przygotuje cały swój plan do ataku na skrzydło królewskie, a przeciwnik zwieje na hetmańskie królem i po na przykład biciu piona na G7, co się pojawia czasem w tych strukturach, wieże wejdą do gry i to biały będzie miał problem. No ale dobrze, w partii poszło skoczek na C3, jak najbardziej książkowy, no taki teoretyczny dobry ruch. I teraz ze strony czarnego faktycznie koń na F5 zawędrował z planem prostym po prostu wybicia na D4, no a zaraz goniec właśnie wejdzie do akcji i już będzie rozwój praktycznie ze strony pana Wiktora zakończony. Roszadka w partii, bardzo logiczne podejście, no prawdopodobnie było więcej tutaj ruchów, jak na przykład, nie wiem, goniec A4 mówi Kompek. Myślę, że nawet po prostu wyprowadzenie gońca na E3 jest ciekawe, bo na jakiekolwiek wybicia otwieramy sobie linię F do ataku. No ale w partii Szparu wybrał roszadkę, bardzo, bardzo dobre podejście i faktycznie goniec na E7 się zameldował. No i co? Naturalnym byłoby za chwilkę zrobienie roszady. I tutaj taką malutką mini pułapkę zostawia Miłosz, bo teoretycznie dobrym posunięciem według kompa w ogóle pierwszą linią jest goniec na D3. I czemu to jest dobry ruch? Na pierwszy rzut oka wygląda bardzo głupio, no bo czarny zdecydował, że tymi skoczkami będzie atakował punkt D4. No i w tym momencie Miłosz przesłania sobie tego piona i tak naprawdę zostaje jeden obrońca tego pioneczka, tak? Na D4, a jak spadnie pion z D4, to później będzie problem z pionem z E5. No i pytanie, co ten arcymistrz wyprawia? No otóż ma to sens, moi drodzy. Po pierwsze, jeżeli zagrałby jakąś głupotkę pan Wiktor, no to już można myśleć o wybiciu na F5 i teraz ta pozycja jest dla czarnego bardzo słaba, bo mu spadnie pionek na D5, zepsuła się struktura pionowa i to jest pozycja bardzo, bardzo dobra dla białego, dlatego tak w partii oczywiście nie poszło, no ale jest to jakiś motyw. No i w przyszłości wiadomo, roszada, też będą groziły jakieś motywy bicia piona na H7, i więc jest dużo, dużo takich taktycznych możliwości. No i mimo to czarny zdecydował, że tego pionka weźmie. No i w tym momencie ktoś powie, ok, no nie ma tak, nie ma jak dać chwilowo tego szacha, no nie powinno to jakoś być aż tak groźne, tak? A pionek spadł. No ale po biciu skoczkiem, jak nastąpiło w partii, teraz też następuje bicie skoczka. No i cóż, cały czas stabilna struktura, ten skoczek tu jest i nie ma jak dać szacha, tak? Więc jakim cudem Ma tutaj ten materiał odbijać biały. Tu jest jeden jedyny ruch, właśnie nie jest to proste. Każdy inny ruch sprawia, że jest przewaga czarnego, oprócz jednego. Jest jeden jedyny ruch, hetman na G4.
I po biciu mam hetman G4 i grożę biciem na...
Bardzo ładne posunięcie, bo wykorzystuje taktyczne słabości pozycji czarnego. Wisi pion na G7 i jednocześnie jest atakowany skoczek. Jeżeli skoczek odejdzie, no to można go kasować. O, niby fajny ruch, no bo zabezpieczamy sobie piona i ten skoczek już nie wisi. No ale okazuje się, że po goniec bije F5 jest pozycja opłakana, no bo te piony się te piony są rozbite. Tutaj wisi w ogóle na G7, wieża wisi, tutaj można zaraz zgarnąć piona i pozycja się sypie totalnie jak domek z kart. Dlatego oczywiście w partii tak nie poszło, no ale co innego robić? Tu wisi pion, wisi skoczek. No i w partii poszło posunięcie hetman B6, które ma za zadanie tego skoczka obronić. Jest to jak najbardziej logiczne podejście, no ale nie ma też swoich wad, no bo zobaczmy, że pionek na G7 wisi i można tak bić, co jest no nie najlepsze. Kompek mówi, że to w ogóle jest błąd, mimo że cały czas jest przewaga białego, no ale wieża wisi. Tylko problemem jest właśnie to, co wcześniej wspominałem, że można tu zrobić długą roszadę. I za chwilę te wieże, no te wieże się ustawią ładnie na liniach H i G i pioneczki będą lecieć dalej. No może to być generalnie nieprzyjemne jeszcze w przyszłości, jeżeli wieża zawędruje, na przykład, nie wiem, taki ruch, taki ruch, to już jest duży problem, bo hetman odchodzi, grożą jeszcze nawet takie posunięcia jak skoczek F3 w ogóle, nie? Wspaniały ruch, no bo tutaj bić nie można i jest bardzo, bardzo duży problem, więc bardzo trzeba być czujnym, bo w chwilę może się ta pozycja bardzo, bardzo zrobić nieprzyjemna dla białego, więc Miłosz tutaj nie wybija tego piona, tylko zdecydował się zagrać goniec E3. Też bardzo logiczne posunięcie. No, naciskamy na skoczka, jednocześnie ten skoczek nie może odchodzić, bo jest związanie. Więc trzeba być też ostrożnym. I Kompek mówi, że najlepszym posunięciem jest goniec C5, co jest ogólnie bardzo sensowne. No, bronimy dwoma figurami skoczka i cały czas się nie boimy za bardzo tego bicia, no bo cały czas ten motyw długiej roszady występuje. Dlatego tak w partii właśnie zagrał czarny. No i Miłosz tutaj zagrał wieżą z A na B1. Plan jest prosty. Chcemy zagrać B4, wygonić gońca, skasować skoczka i wygrać partię. Natomiast nie jest to takie wszystko oczywiste. Teraz poszło ze strony czarnego A5, które ma zablokować B4, bo jak teraz zagramy B4, to następuje bicie i jest no klops. Nic tutaj biały szczególnie nie uzyska. Dlatego tak w partii iść nie może i Miłosz zagrał takie no, spokojne posunięcie, ale z drugiej strony bardzo sensowne. Ostatnia figurka, która jeszcze nie grała, wchodzi do gry, wieża z F na C1. Jednocześnie zobaczmy, że za chwilę mogą być tutaj ataki po linii C i na tego gońca.
A jak goniec zniknie, no to będzie można już kasować skoczka. Więc pozycja taktycznie się bardzo, bardzo robi ciekawa. I tutaj G6 ze strony czarnego. On chce wykorzystać tą chwilkę, że jeszcze nic w tym momencie nie wisi i zagrać po prostu taki ruch, który tego pionka broni, żeby w przyszłości on nie wisiał. Nie było to pewnie najlepsze podejście. Kompek w ogóle mówi, że niewzruszenie najlepszym ruchem jest krótka roszada. No ale wchodzić pod tego gońca, wchodzić pod jakieś ataki, no jeszcze pod gońca H6, którego wybić nie można, bo jest związanie, no to wygląda kiepsko. No ale cóż, dlatego w partii G6 takie też dosyć zrozumiałe posunięcie. No i Miłosz tutaj zagrał bardzo, bardzo ładny ruch. Zobaczmy, te gońce grają. Hetman też jest ustawiony bardzo fajnie do ataku. Król zroszowany. Te pionki nie mają chwilowo jak ruszyć, a wieże są ustawione nieźle. Tylko chcielibyśmy pchać tego piona, tak, a wieża po linijce będzie atakować. Więc wypadałoby coś zrobić z tym skoczkiem. No i Miłosz gra bardzo ładny ruch, skoczek na D1. To są podobno najcięższe posunięcia w szachach, właśnie skoczkiem do tyłu, bo chcielibyśmy te skoczki zazwyczaj ustawiać na centralnych polach, a tutaj właśnie Miłosz gra no troszeczkę taki ruch dla początkujących może niezrozumiały, no ale ten ruch ma wiele funkcji. Jedną z funkcji jest to, że atakujemy, właśnie otwieramy sobie wieżę, a drugą jest to, że też w przyszłości po odejściu i jakichś wymianach będziemy zawsze mogli odbijać skoczkiem na E3, jeżeli padłby goniec. No i to sprawia, że ten skoczek będzie stał tu całkiem nieźle.
Zaryzykuję, zagram coś takiego. Idea polega na tym, że chcę zbić na C5 i potem na D4. Pawulon Paweł. Wow, skoczek D1, Pawulon Paweł, zobacz. Big move.
W partii nastąpiło H5, no próbuje czarny jakoś wygonić hetmana, hetman odchodzi i teraz posunięcie wieża na C8, czyli cały czas te motywy właśnie, żeby bronić swoje figury i jednocześnie wywierać presję gdzieś tam na białego. Ale okazuje się, że tutaj jest genialny ruch do zagrania. No i oczywiście Miłosz jako taktycznie bardzo dobry zawodnik tą opcję znalazł. Można tutaj zagrać wieża bije na C5. I czemu jest to genialny ruch? Zobaczmy, że jeżeli wybije to hetman, no to krótka piłka, po prostu goniec bije na D4 i to jest dużo lepsza pozycja dla białego, no ze względu na to, że mamy dwie lekkie figury za wieżyczkę i w dodatku jeszcze, cóż, jeszcze mamy parę gońców, tak, więc no musi to być dobre, a na bicie wieżą jest jeszcze gorzej, bo może wejść nawet posunięcie hetman bije D4, wisi ta wieża, nie ma co za bardzo robić, pozycja plus 6 i tak naprawdę nie ma co tu zbierać, dlatego w partii właśnie poszło hetman bije na C5, po czym Miłosz zdecydował się wybić gońcem, żeby hetmanów jeszcze nie wymieniać. Hetman musi gdzieś odchodzić, więc poszedł na E7, żeby gdzieś tam tutaj te słabości przy królu pokrywać. I teraz skoczek C3, bardzo fajny ruch. Myślę, że skoczek E3 też był jak najbardziej ciekawą opcją, ale skoczek C3 też jest zrozumiałe, no przesłaniamy tutaj linię, którą ma zajęty czarny, a w przyszłości mogą grozić nawet jakieś motywy bicia, tak? Bo po biciu Zawsze, zobaczmy, że na jakiś tam losowy ruch, jeżeli nastąpi bicie, otwarcie tej pozycji, to już zawsze grożą nawet takie motywy, tak, że tu będzie wieża wisieć, tutaj zaraz wiedzie wieża na linię E i będzie atakować tu, gdzie jest hetman król, więc może to być bardzo, bardzo upierdliwe. W partii poszło król F8, żeby jakoś spróbować te motywy właśnie po linii E zneutralizować, na co Szparu gra właśnie wieżą E1. On widzi, że cały czas te motywy grożą i bardzo chciałby właśnie tak grać. Król na G7 i teraz właśnie Miłosz może wykorzystać swoją siłę. To, że ma parę gońców bardzo ładnie ustawioną, strzelającą, to, że ma hetmana tutaj bardzo ładnie ustawionego, wieża zerka gdzieś z tyłu na hetmana i może wejść posunięcie skoczek bije na D5, w ogóle, które jest błędem. Tego nie rozumiem, no bo okej, no oddajemy jakiś materiał, no ale zobaczmy, co się dzieje. W partii w ogóle nastąpiło teraz poddanie i tu Miłosz wygrał partię. Natomiast zobaczmy, że na bicie po prostu wchodzi taki ruch jak E6. I jest to bardzo, bardzo dobre posunięcie, wspaniałe według silniczka, bo tutaj jest bardzo duży atak i w ogóle najlepsza według kompa jest F6. No bo cóż innego, jeżeli F6 nastąpi, no to mamy taki ruch właśnie jak G4 i teraz możemy tą strukturę jakoś rozbijać i tutaj atakować. Nie jest to może jeszcze tak aż oczywiste, jest też hetman na G5, no bo zobaczmy, że tu bić nie można, a można atakować punkt na G6 i to jest pozycja bardzo, bardzo, bardzo dobra. A jeżeli tutaj będzie się bronił na przykład czarny, no to już może iść F4 i za chwilę tą pozycję będziemy w stanie otwierać. I dlatego po posunięciu skoczek bije na D5, partia się zakończyła i tutaj czarny się uznał za pokonanego, no w obliczu tego, że właśnie po biciu bardzo otwierają się gońce, jest dużo możliwości taktycznych, no i uznał, że tej partii już grać nie warto dalej. No i cóż, zobaczmy, że bardzo fajne podejście Miłosza już od samego początku, no bo na tego Sycyla wybrał wariant z gońcem na B5, gdzie troszeczkę ogranicza te możliwości czarnych i teraz właśnie C3 też bardzo fajna idea, żeby w przyszłości dojść do D4 i zająć centrum pionowe. Tak poszło właśnie w partii, dzięki czemu no, dostał bardzo dużo z tego debiutu właśnie Szparu. Ok, jakaś kontra w centrum, ale to po prostu pchnięcie i już przechodzimy do systemów praktycznie podobnych jak w partii francuskiej, w której Miłosz jest, wiadomo, bardzo dużym ekspertem. Także no jest to ciekawa, ciekawa opcja. Wiadomo, niby nacisk na piona, ale tutaj raz, że roszadka i dwa, że pułapka z tym oddaniem pioneczka, w którą się dał złapać czarny. I tutaj po biciu nastąpiło wybicie, hetman G4, wspaniały ruch, podwójny atak i później ok, no bronimy skoczka, ale za to już bardzo duży jest nacisk na tę właśnie na tą centralnie ustawioną figurę.
I okazało się, że właśnie wszystkie wieżyczki, znaczy wieżyczki, ogólnie figury ustawione bardzo ładnie weszły do gry. Tu no taki trudny, myślę, ruch do zagrania, właśnie skoczek D1, żeby otworzyć sobie wieżę. Jeszcze genialny ruch, oddanie niby wieży za gońca, ale w przyszłości właśnie za chwilkę hop. Udaje się zdobyć dwie lekkie figury za wieżę i tutaj ustawił no, praktycznie perfekcyjnie swoje figury szparu. Nastąpiło bicie i się czarny poddał, no bo
W ogóle skoczek bije D5. I błąd. <laughs> I rywal się poddał.
jakieś otwarcie, no i kompletnie się pozycja sypie. Dlatego trzeba przyznać, że Miłosz na tej taktyce jest bardzo dobry i w różnych partiach potrafi zagrać piękne posunięcia, co udało się właśnie teraz zobaczyć. Jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.